O, Probierz zwolniony. Super. Czyli sytuacja jest następująca. <clears throat> Tu się wszystko klei. Probierz stwierdził, że jego decyzją Lewandowski traci opaskę. No i stracił to. Lewandowski się obraził i powiedział, że to on nie gra. No i tak zagrali potem mecz bez niego i, i przegrali. I Kulesza powiedział: o, ja to się tam do trenera nie wtrącam, ale, ale pogadam tutaj, będę mediatorem. To zagadał z Probierzem i potem powiedział, że to czy Probierz zostanie, czy nie, to musi z Lewandowskim przegadać. I na następny dzień Probierz się dodał do, podał do dymisji. Pomimo, że dzień wcześniej powiedział, że się nie poda do dymisji. O chuj tu chodzi. Tata, jeszcze ten, jeszcze k***a Kamil Grosicki chce wrócić, bo dopiero co zakończył karierę cztery dni temu w reprezentacji. Ja nie wiem, to, to są jacyś idioci. Nawet nie wiecie, jaką ja pogardę czuję do ludzi, którzy śledzą i kibicują polskiej kadrze. Jesteście śmieciami, k***a, ludzkimi, zwykłymi. Że wam k***a nie wstyd, tak, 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 tak po ludzku, że wam k***a nie wstyd. Wy k***a bando p***ów.
Michał Probierz decyduje się pokazać całemu światu, że ma największe jaja wśród trenerów i decyduje się rozpocząć wojnę nuklearną. Zaskoczony Robert Lewandowski, widząc, że w jego stronę lecą pociski balistyczne, też wciska czerwony przycisk. Wybucha panika.
Piździaków czy kurwa Legia?
Środowisko piłkarskie jest przerażone. Po wymianie ognia nad Warszawą unosi się atomowy grzyb.
A teraz pora na odcinek trzeci. Muszę przyznać, że decyzja o tym, aby siedziba Polskiego Związku Piłki Nożnej mieściła się przy ulicy Bitwy Warszawskiej, to był strzał w dziesiątkę. No tylko to nie powinno
Mnie też, mnie też dziwi jedna rzecz, bo Kamil Grosicki ostatnio tak w miarę regularnie w kadrze zagrał, także zagrał w... Ostatni raz w pierwszym składzie zagrał w dwa tysiące dwudziestym roku. E, Bazuję na tym, że czterdzieści pięć minut zagrał. Jeśli, jeśli nie z Włochami, no to trochę wcześniej z Bośnią. No potem tu miał jakieś ogony, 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 ogony. Potem przez dwa lata zagrał piętnaście minut na Mistrzostwach Europy. Teraz już w ogóle go nawet nie powoływali i powiedzieli: dobra Kamil, chodź się pożegnasz z reprezentacją, dziewięćdziesiąt razy wystąpiłeś. I mówi: dobra, to przyjadę. Zagrał trzydzieści minut, e, zdjęli go, pożegnał się ze wszystkimi, a on teraz k***a się wypierdala jak Filip z Konopi i mówi: ej, ja, jak coś, to ja jestem gotowy. Chłopie, ty w tej kadrze od sześciu lat nie grasz. Czy tam grasz po dziesięć minut, k***a, co trzy zgrupowania? No, no, no przestań się k***a ośmieszać. Ja wiem, że jesteś k***a głupim człowiekiem, no to wystarczy cię posłuchać przez dziesięć sekund. Jesteś k***a debilem.
No ale kurwa, no, no trochę szacunku do samego siebie.
Powinna być ulica Bitwy Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwadzieścia, tylko Bitwy Warszawskiej dwa tysiące dwadzieścia pięć. Wtedy w ogóle by się wszystko zgadzało. W każdym razie jest to bitwa, którą rozpoczął i błyskawicznie przegrał Michał Probierz. W zasadzie do teraz nie wiem, czy on tę rakietę balistyczną wycelował w Lewandowskiego, czy może jednak we własną stopę. To jest chyba najbardziej spektakularne samozaoranie selekcjonera w historii polskiej piłki nożnej. Osobiście podejrzewałem i mówiłem o tym wcześniej, że ja jednak myślałem, że on utrzyma się trochę dłużej na stołku, ponieważ zakładałem, że te nasze fujary jednak wygrają z Finlandią, no ale e, przegrały.
Nie udało się.
A Michał Probierz ze zwykłego meczu eliminacyjnego zrobił mecz o wszystko i postawił na zwycięstwo Polski, na te fujary, no właśnie wszystko. Powiedzcie sobie sami, pewnie każdy z was kiedyś obstawiał mecze. No ja jestem twarzą jednej z firm bukmacherskich, fuksiarza konkretnie.
Ja nie.
Czy
Ja nie, chyba by mi, ch- chyba, że mi płacili.
postawilibyście cały swój dorobek, wszystkie pieniądze, dom, nieruchomości, oszczędności, reputację, wizerunek, wszystko, wszystko na to, że reprezentacja Polski wygra z Finlandią? No nie! Możecie postawić tysiąc złotych na to, że reprezentacja Polski wygra z Finlandią. Jak nie wygra, to trudno, no stracicie tysiąc złotych, ale nikt o zdrowych zmysłach nie postawi wszystkiego. A Michał Probierz uznał, a co mi tam, wóz albo przewóz. No i przewóz. Gdyby nie wojna atomowa, którą rozpoczął Michał Probierz. Michał, broń atomowa nie jest od tego, żeby strzelać. Broń atomowa jest od tego, żeby sobie leżała bezpiecznie i żeby straszyć, że można nią strzelać, ale jej się nie używa. Bo jak użyją jej potem dwie strony, to mamy to, co mamy. No zgliszcza mamy. On po prostu by z tymi Finami zagrał sobie i wygrał, przegrał albo zremisował. Wszystko bez większej historii. Potem po meczu mógłby temu Lewandowskiemu odbierać opaskę, zwracać, odbierać, zwracać i tak do września wszystko jedno. E, to znaczy, oczywiście, jeśli chodzi o, to, o tą ewentualną porażkę z Finami, no to gdybyśmy przegrali, no to dziennikarze tworzyliby te swoje programy pod tytułem czy leci z nami pilot, czy idziemy w dobrym kierunku, czy musi tak być, czy potrzebny jest nowy trener, ale Kulesza by to zbył, zgodnie z prawdą, w sumie argumentem, że do końca eliminacji daleko, nic jeszcze nie jest tak całkiem przegrane.
Tak, po chuj on to zrobił.
Byłaby to jedna z wielu porażek, nic nadzwyczajnego. Ciągle przegrywamy mecze, to po prostu byłby kolejny przegrany mecz do kolekcji. Natomiast sam Michał Probierz doprowadził do sytuacji, w której Nie grał o trzy punkty, tylko o życie. Z perspektywy czasu to naprawdę zdumiewające, jak można sobie samemu skomplikować sprawy.
No.
Całe ciśnienie, z którym w tym momencie musiał sobie radzić Probierz, wygenerował nie kto inny jak Probierz.
Probierz.
I teraz sam zrezygnował z pracy, no bo już musiał. Wszystko zrobił sobie sam. No i z pomocą fujar. E, to znaczy, czy zrezygnował, to też już tak do końca się nie dowiemy, czy to była jego decyzja, czy po prostu dostał arcymocną sugestię, weź Michał, zrezygnuj, to będzie się wszystkim bardziej opłacało, finansowo tobie też. Nie wiemy tego i nie ma to już większego znaczenia. Spokojnie możemy przyjąć ten lepszy, bardziej korzystny wariant dla byłego już selekcjonera i uznać, że zrezygnował sam, a więc jednak wziął odpowiedzialność e, za ten cały bałagan, którego narobił.
Ile taki Probierz zarabia?
E, I to jest najlepsze, co mógł zrobić w tej sytuacji. To dość smutne, że facet e, starał się.
Dwa i pół miliona fucking złotych rocznie? Plus premię? Ja nie czaję, bo... <clears throat> Jestem oburzony. <laughs> Dobra, ej, ja wam powiem tak. Możecie sobie mówić co chcecie, ale jeśli przykładowo ja bym był selekcjonerem reprezentacji, to wiadomo, żebym ich niczego nie nauczył, ale myślę, że... A zresztą zobaczmy tutaj. Zobaczmy, czy Polska bez trenera też by mogła osiągnąć takie wyniki, jak osiąga. Z, z Wyspami Owczymi zero dwa. O, myślę, że słabo. jeden jeden z Mołdawią. Myślę, że bardzo słabo. Że tragedia. Z Czechami jeden jeden. No też nic ciekawego. Wygrana z Łotwą i z Estonią. Nie są to jakieś super drużyny. Yy... No i wtedy z Walią karne. No to jest trochę loteria. Potem z Ukrainą i Turcją to są towarzyskie. No i dobra, jesteśmy na Euro. Przegrywamy z Holandią, a z Austrią i remisujemy z Francją. Kurwa, myślę, że jakiś losowy remis też by mi się przydarzył.
Jeśli chodzi o security, korzystamy tutaj usług YouTuberów za o co chodzi, lecimy przez podpięty.
Szkocja dwa trzy. Okej. Przegrana z Chorwacją, z Portugalią, remis z Chorwacją, przegrana z Portugalią i ze Szkocją. To myślę, że dałoby się lepiej. jeden zero li- z Litwą, dwa zero z Maltą, dwa zero z Mołdawią, porażka z Finlandią. Nie, tak totalnie szczerze myślę, że jak ja bym był selekcjonerem kadry, to osiągnąłbym mniej więcej takie same wyniki. A może jakbym nie p***ł tym zawodnikom nad głową, to by k***a jakoś lepiej zagrali.
Myślę, że się bardzo starał, że się nawet
Selekcjoner chyba powinien budować drużynę, a nie ich uczyć tylko czego, tylko czegoś. Nie no, musi stary taktykę jakąś mieć, nie? Musi mieć jakiś pomysł, k***a, musi mieć jakąś wizję tej gry. Wiadomo, że no nie uczysz ich k***a podbijać piłki albo wiązać sznurowadeł, Bo to czy biegać, no bo biegać to już raczej potrafią. No.
Obsesyjnie starał i że mu naprawdę strasznie zależało. No bardziej mu zależało niż mnie czy tobie, drogi widzu. No na pewno mu bardziej niż nam zależało. A na sam koniec najbardziej chwalony jest za to, że zrezygnował z pracy. Co zostaje po Probierzu?
Nic.
W sumie to poza bałaganem do posprzątania to nic, ale też pytanie, czego się spodziewaliśmy innego i czy tak naprawdę po kimkolwiek coś by zostało. E, czy Michał Probierz był otwarty na nowe twarze w reprezentacji? No, no był. Czy bał się dawać szansę młodym zawodnikom? No nie bał się. Czasami to wręcz wpychał ich tam kolanem do składu, żeby sobie zagrali, żeby wszyscy go chwalili, Michała właśnie, że daje szansę. Więc próbował. Jak poprzedniego selekcjonera krytykowano za to, że jest zbyt zachowawczy i że gra brzydko, to Michał Probierz chciał na siłę pokazać, że my możemy być odważni i atrakcyjni. I
Ale w którym momencie Michał Probierz grał ładną piłkę w tej kadrze? Jakby... Yy, jak grał kurwa pięcioma obrońcami, czy co? No nie wiem.
wtedy nawet niektórzy bili brawo. Starał się przypodobać, wam wszystkim się starał przypodobać. Robił wszystko, żebyście go pochwalili. A że mu nie wyszło, koniec końców z tą grupą ludzi nikomu nic wiecznie nie wychodzi.
Chuj mam to oglądać.
To nie jest tak przecież, że Michał Probierz odpalił ze trzydziestu zawodników, za którymi my tęsknimy teraz. E, to też nie miał kogo nawet odpalać, tak jak nie ma kogo wystawiać i też
Tak. Gramy z pięcioma obrońcami i dwoma kurwa defensywnymi pomocnikami. No to jest ten... Nie wiem. <clears throat> Dla mnie ofensywnie to kurwa gra Real Madryt albo Barcelona, no ale... Ja się niekoniecznie muszę znać, może moje... Guardiola kurwa gra ofensywną piłkę. No kurwa, może mi się coś przyjeba w głowie.
nie ma z czego czerpać niżej. No, reprezentacja Polski lat dwudziestu jeden dopiero co przegrała z Gruzją, a trener tej reprezentacji dla dwudziestu jeden jeszcze przed turniejem powiedział, że w zasadzie to my przegramy z tą Gruzją. To znaczy nas na ostatnim miejscu w tej grupie już widział od początku i liczył na jakieś e, niespodzianki. E, w pierwszej reprezentacji, jak już mówiłem wcześniej, mamy fujary, które dodatkowo się okazały mentalnymi lamusami, a w W dwadzieścia jeden mamy fujary, a czy lamusy, no to, to jeszcze tego nie zweryfikowaliśmy na pewno, więc zostawmy. Teraz trwają poszukiwania człowieka, który będzie winny stanu polskiej piłki za dwa lata. Myślę, że padnie na kogoś mocno forowanego przez media, bo to jest taki stały cykl w polskim
Oczywiście, że tak. Tak, zawsze tak jest, że, że koledzy dziennikarze, yy, bo to, bo to jest bardzo proste. Kulesza wybierze tego, kogo lubią dziennikarze, żeby dziennikarze nie pisali brzydko o Kuleszy. A za to dziennikarze będą mieli o czym pisać, no bo jak ich kolega będzie trenerem, no to będą wiedzieć więcej i kurwa będą insight. I to działa w Polsce, stary, od kurwa zawsze.
futbolu. To znaczy naprzemiennie trenera wybiera e, autorsko prezes P Z P N i dziennikarze. Jak się nie sprawdzi ten od Ten wymyślony przez prezesa P Z P N, to potem prezes P Z P N macha ręką i mówi, dobra, żeby się odczepili, teraz zatrudnię tego, którego chcą dziennikarze. Potem oczywiście nie sprawdza się ten, którego chcieli dziennikarze, więc, więc prezes P Z P N mówi, dziennikarze mieli swoją szansę, źle wybrali, teraz ja będę wybierał. No więc, żeby zachować ten cykl, teraz wybiorą dziennikarze, czyli ten, o kim się najwięcej w ostatnim czasie będzie pisać, mówić i kogo się będzie chwalić, no to ten zostanie selekcjonerem. Więc zobaczymy, kto to będzie. Skoro pora na dziennikarzy, no to rosną szanse notowania Jana Urbana, bo o nim się ostatnio mówi najgłośniej. Akurat nie ma pracy, w poprzedniej pracy poszło mu nieźle. No i jest uśmiechnięty, a Probierz się nie uśmiechał, więc jakaś odmiana. No i był bardzo dobrym piłkarzem, więc być może dogada się z innym bardzo dobrym piłkarzem. Wiadomo, że chodzi o Lewandowskiego. Chociaż w Górniku się nie dogadywał z innym bardzo dobrym piłkarzem, czyli Podolskim, no ale o tym na razie, żeby tam generalnie nie psuć nastroju. Gdy Probierz zostawał selekcjonerem, to jego konkurentem był Marek Papszun. Od tamtej pory Marek Papszun dobrze sobie radzi w Rakowie. No dobra, nie zdobył Mistrzostwa Polski, ale jednak zdobył wicemistrzostwo i o to mistrzostwo walczył do końca. Dziwnym trafem teraz nikt go na selekcjonera nie pcha. Zastanawiam się sam, co się w ogóle zmieniło w, w postrzeganiu Marka Papszuna, że wtedy mógł być selekcjonerem, zdaniem wielu powinien, a teraz już w ogóle nie jest nawet rozpatrywany. Gdzieś tu widzę brak konsekwencji. Nie twierdzę, że powinien być selekcjonerem. Twierdzę, że skoro wtedy uważano, że wiele za nim przemawia, to nie rozumiem, dlaczego to wszystko za nim przestało przemawiać.
Może być, to czemu teraz ma nie być, no?
No ale to już mądrzejsze głowy muszą to przeanalizować. Natomiast skoro w zwalnianie trenerów na poważnie zaangażowaliśmy Roberta Lewandowskiego, jest to jego taka w zasadzie druga praca, że dorabia jeszcze w dziale H R, no to może zaangażujmy go także do zatrudniania trenerów.
Side job.
Skoro Lewandowski może zwalniać selekcjonerów, to porzućmy te bajki o tym, że piłkarz nie może, nie będzie wybierał sobie
Dobra, a, a co jeśli połączyć by trendy, które się dzieją w obecnym P Z P nie, czyli Polak, Portugalczyk, Polak, Portugalczyk, ale zawsze się mówi, no bo ci Portugalczycy to polskiej piłki nie znają i tak dalej. Był taki trener w Legii Warszawa do niedawna, który jest zarówno i zna polską piłkę i jest Portugalczykiem, więc jakby mamy dwie pieczenie na jednym ogniu, a jak ktoś się będzie pruł, to mu jeszcze w przy okazji. Tak, Gonzalo Feio. Mhm. No i, i to by był dobry pomysł, stary. Ale sobie, sobie oglądałem tych i mówię pach, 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 pach. Bo sobie sprawdzałem, co ten, co tu się dzieje. No.
A Nawałka to po Lechu coś jeszcze robił? Nie.
przełożonego, nie będzie wybierał trenera, bo nie od tego jest. No trochę widać od tego jest, trochę konsekwencji zachowajmy. Dlatego apeluję, Robert Lewandowski powinien być konsultantem, powinien być informowany o nowych pomysłach Cezarego Kuleszy. A jeśli jest obrażony na Cezarego Kuleszę i nie chce z nim rozmawiać, to niech chociaż Kulesza mu WhatsAppem wysyła nazwisko, a Robert Lewandowski niech daje łapkę w górę albo w dół pod tymi nazwiskami.
On mu okejki wysyła.
No chociaż tak się dowiedzmy. Wyślijmy mu wiadomość o treści Jan Urban i niech da lajka albo dislike'a, no żebyśmy nie tracili czasu na rozwiązanie, którego, z którego potem i tak będziemy się musieli wyplątywać. Teraz pytanie, w jakiej roli do kadry wróci sam Lewandowski? Jeśli wróci jako kapitan, to Piotr Zieliński wyjdzie na, na pośmiewisko wyjdzie. I chyba polska piłka
Właśnie Kubitrom ty k***a stówę leżysz. Co ty k***a odpierdalasz?
nie potrzebuje tego, żeby jeszcze Piotr Zieliński został zmemowany na resztę swojego e, życia. E, oszczędźmy chłopa. Aż mi go żal. Nie to, że jakoś bardzo żal, ale trochę mi go żal. Oszczędźmy go. No ale to jest pewien rodzaj testu. Czy Robert Lewandowski będzie potrafił dla, dla dobra Zielińskiego zostać kapitanem bez opaski? E, czy jest w nim jakakolwiek refleksja po tym całym zamieszaniu, którego wprost no, nie wywołał, ale za które jednak był współodpowiedzialny? E, Mówiąc krótko, czy duma pozwoli mu zrobić krok w tył na rzecz kumpla z kadry, który jest tyle, tyle od zostania totalnym pośmiewiskiem? E, Tym odcinkiem kończymy serial Probierz kontra Lewandowski, natomiast już nadchodzi sezon drugi, czyli ktoś tam kontra Lewandowski, nie wiem, Urban kontra Lewandowski, Papszun kontra Lewandowski, Magiera kontra Lewandowski, no bo koniec końców to zawsze jest serial ktoś tam kontra Lewandowski. Bądźcie czujni, serial ruszy niedługo, zdjęcia do nowego sezonu ruszą już niedługo. Jak widzicie, przede mną mój stały straganik. Co to dzisiaj mamy? Mamy chrupki od S F D bez dodatkowego cukru, no i kreatynę od S F D. Mamy od X T B, co? Oczywiście kubeczek, bo on was odsyła do linku w opisie, gdzie
No nic. Tą polską kadrę, przestańmy to w ogóle oglądać.